Dzień dobry, nazywam się Marcin Kozłowski, jestem radcą prawnym. W dzisiejszym nagraniu wyjaśnię, czy pożyczkodawca może żądać dodatkowej opłaty za udzielenie pożyczki i czy może skutecznie dochodzić na drodze sądowej od osoby fizycznej, która jest konsumentem. Mówiąc o pożyczkodawcy, nie mam na myśli banków, ale podmioty, które udzielają szybkich pożyczek bez większej weryfikacji klienta. Nie sprawdzają, czy klient znajduje się w rejestrze długów lub ma zaległości w bankach. To są tak zwane chwilówki. Klient, który jest konsumentem, osobą fizyczną, dostaje do podpisania umowę, z której wynika, że pożycza na przykład trzy tysiące złotych. Taka osoba z reguły nie zastanawia się, czy w umowie są jakieś inne dodatkowe koszty lub opłaty. Nawet gdyby wiedziała, że są, to i tak najprawdopodobniej podpisałaby tę umowę, ponieważ potrzebne są jej pieniądze w tym momencie. Postanowień umowy nikt z pracowników pożyczkodawcy nie tłumaczy pożyczkobiorcom. Nie wyjaśnia, że na, poza należnością główną trzeba jeszcze spłacić dodatkowe opłaty, które mogą nazywać się różnie. Na przykład jest to prowizja, opłata za udzielenie pożyczki, opłata za obsługę pożyczki, opłata administracyjna. Nazw może być mnóstwo, ale cel tych, tych, tych opłat jest jeden: dodatkowe wynagrodzenie dla pożyczkodawcy za udzielenie pożyczki. Wysokość tych opłat często wynosi tyle samo, co wysokość pożyczki i tym samym pożyczkobiorca ma do spłaty często dwa razy więcej niż otrzymał. Pożyczkobiorca po otrzymaniu pożyczki ma obowiązek jej zwrotu w ratach. Często są to niskie raty, ale po zsumowaniu okazuje się, że do zwrotu jest ponad dwa razy więcej niż dostało się w rzeczywistości pieniędzy. Na raty składają się wysokość pożyczki, czyli te trzy tysiące złotych, ale też odsetki i właśnie te dodatkowe opłaty. Pożyczkodawca po otrzymaniu każdej z rat, po wpłacie, której dokonuje pożyczkobiorca, zalicza kwotę, odpowiednie kwoty na każdą z tych pozycji, czyli na pożyczkę, na odsetki i na opłaty dodatkowe. Kiedy klientowi, pożyczkobiorcy, wydaje się, że spłacił już to, co otrzymał, czyli te trzy tysiące złotych, to okazuje się, że pozostaje jeszcze drugie tyle do spłaty. Często jednak pożyczkobiorcy w ogóle nie spłacają połowy nawet tych rat i kapitału głównego, czyli tej pożyczki. W takich sytuacjach pożyczkodawcy wysyłają wezwania do zapłaty, które są z reguły bezskuteczne, a następnie wypowiadają umowy i składają pozew o zapłatę, w którym twierdzą, że pożyczkobiorca nie spłacił całej pożyczki. W takich sytuacjach najważniejsze jest to, aby obliczyć, czy pożyczkobiorca dokonał spłaty kapitału głównego, czyli tego, co otrzymał w rzeczywistości faktycznie, czyli tych trzech tysięcy złotych oraz odsetek, które również są naliczane, ale ich nikt z reguły nie kwestionuje. Jeżeli z wpłat wynika, że kapitał został spłacony w całości, należy podnieść w sądzie, że pozostałe opłaty, są, których żąda pożyczkodawca, są nienależne i niezgodne z prawem. Nawet jeżeli w umowie jest postanowienie, z którego wynika obowiązek spłaty dodatkowych opłat, to należy stwierdzić, że są to tak zwane klauzule abuzywne, czyli niezgodne z prawem. Umowy najczęściej, umowa najczęściej jest zawierana pomiędzy spółką będącą pożyczkodawcą, czyli przedsiębiorcą, a osobą fizyczną, czyli konsumentem. W takiej sytuacji, zgodnie z przepisami, sąd z urzędu ma obowiązek zbadania, przeanalizowania, czy w umowie nie znajdują się postanowienia niezgodne z prawem. Tutaj nawet pozwany, czyli osoba fizyczna, konsument, nie musi podnosić, żeby sąd na to zwrócił uwagę. Sąd powinien sam na to zwrócić uwagę i przeanalizować umowę pod tym kątem. I takimi niedozwolonymi klauzulami, klauzulami, klauzulami abuzywnymi są właśnie postanowienia dotyczące konieczności zwrotu opłat dodatkowych, prowizji, opłat za prowadzenie pożyczki. Kiedy sąd już uzna, że obowiązek zwrotu dodatkowych opłat jest klauzulą niedozwoloną, abuzywną, oddala powództwo w tym zakresie i konsument nie musi już niczego zwracać. Sąd bada również, czy pożyczkodawca umożliwił pożyczkobiorcy indywidualnie ustalenie warunków umowy. Nie chodzi tutaj o, to, o wysokość pożyczki, tych trzech tysięcy złotych, ale pozostałe warunki, na przykład dotyczące opłat dodatkowych, termin spłaty, naliczanie odsetek. Sąd analizuje też, czy pożyczkodawca, pożyczkobiorca mógł cokolwiek negocjować w tej umowie. W takich sytuacjach pożyczkobiorca może powiedzieć, że nie było to w ogóle możliwe. I tak naprawdę tyle. Powie, że dostał umowę i miał, i miał ją podpisać w takiej wersji, jaką otrzymał. To druga strona, czyli pożyczkodawca, musi w jakiś sposób udowodnić, że konsument miał możliwość indywidualnego ustalenia sobie warunków. Co do zasady sądy uznają, że pożyczkodawca nie udowodnił tego i oddalają powództwo w tym zakresie. Warto jednak pamiętać, że jeżeli z dokonanych wpłat tych rat okaże się, że nie pokrywają one w całości kapitału głównego, czyli otrzymanej pożyczki, w naszym przypadku tych trzech tysięcy złotych, to sąd zobowiąże pożyczkobiorcę, konsumenta, do zwrotu tej pozostałej kwoty pożyczki, ale powinien oddalić pozew w pozostałej części dotyczącej opłat dodatkowych. Przykładowo, jeżeli konsument pożycza, pożycza trzy tysiące złotych, a opłaty dodatkowe wynoszą kolejne trzy tysiące złotych i konsument spłaca jedynie tysiąc pięćset złotych, ale zaprzestał spłaty pozostałej kwoty, to sąd najprawdopodobniej uzna, że konsument pozwany musi zwrócić jeszcze tysiąc pięćset złotych plus odsetki z tytułu pożyczki, ale oddala roszczenie o dalsze trzy tysiące złotych z tytułu opłat dodatkowych. Sąd nie kwestionuje zasadności roszczenia dotyczącego pożyczki, tego kapitału głównego, ponieważ skoro ktoś pożyczył pieniądze w wysokości trzech tysięcy złotych, to powinien oddać te trzy tysiące złotych wraz z odsetkami. Ale już opłaty dodatkowe są kwestionowane i sądy oddalają z reguły powództwa w tym zakresie. Warto jednak pamiętać, że tutaj każda sprawa jest inna i sąd indywidualnie podchodzi do każdej z nich. To nie jest tak, że skoro w pierwszej sprawie sąd oddalił powództwo, to w drugiej też oddali, bo stan faktyczny może być inny, może być jakiś szczegół, który zmienia całkowicie pogląd na daną sytuację i wyrok może również być inny. Dziękuję bardzo Wam za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania. Do widzenia.